Przeszczep włosów staje się coraz bardziej popularny. Co roku liczba chętnych rośnie i uważa się, że to dopiero początek. Nie inaczej jest w świecie celebrytów. Znane osobistości korzystają z tego zabiegu, a efekty mówią same za siebie. Wayne Rooney to angielski piłkarz i trener, który znany jest ze swoich występów w Manchester United. W 2011 roku postanowił zmienić coś w swoim wyglądzie. Proces łysienia zaczął postępować u niego w bardzo młodym wieku. Napastnik Czerwonych Diabłów od razu zaczął szukać dostępnych opcji poradzenia sobie z tym problemem. Zdecydował się na dwa przeszczepy włosów. Zakola zostały wypełnione, a linia włosów odzyskała dawny kształt. Byłem łysy w wieku 25 lat. Dlaczego nie? Jestem zachwycony rezultatem. Tak podsumował zabieg sam Rooney. Chris Martin to wokalista zespołu Coldplay, który również zdecydował się na przeszczep włosów. Ogromny stres, który jest związany z karierą sceniczną, na pewno nie pomógł w zatrzymaniu procesu łysienia. Chociaż szczegóły operacji nie są znane, to widać ogromną różnicę na zakolach, przez co wizerunek brytyjskiego muzyka zmienił się niesamowicie. Coldplay w 2011 roku postanowiło zrobić sobie trzyletnią przerwę i to właśnie po niej fani zauważyli zmianę w wyglądzie wokalisty. Linia włosów stała się pełna, a Chris mógł wrócić do koncertowania z nową fryzurą. Przeszczep włosów nie jest zarezerwowany tylko dla mężczyzn. Stephanie Davis, która została wybrana najlepszą aktorką 2019, jeszcze w tym samym roku zdecydowała się na obniżenie linii włosów. Od lat nie podobało jej się duże czoło, co było źródłem kompleksów nawet w szkole podstawowej. Stephanie już po 6 miesiącach pokazała wstępne rezultaty swoim fanom. Efektem jest zagęszczona oraz obniżona linia włosów, która, jak twierdzi sama pacjentka, rozwiała wszelkie kompleksy, które denerwowały ją podczas pracy na planie. Po prostu mam dużo więcej pewności siebie i mam linię włosów, którą zawsze pragnęłam. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego nie zrobiłam tego wcześniej, ale dla każdej dziewczyny, która chce to zrobić, po prostu idź i zrób to. Machine Gun Kelly, a właściwie Colson Baker, to amerykański raper, który postanowił zmienić wygląd swojej fryzury. Wiele bliskich mu osób potwierdziło, że bardzo bał się łysienia, a jego włosy z roku na rok stawały się coraz bardziej przerzedzone. Najprawdopodobniej podjął się dwóch operacji. Na początku FUT, co możemy potwierdzić po widocznej bliźnie z tyłu głowy, charakterystycznej dla tej metody, a po roku FUE, aby dogęścić cały przód oraz linię włosów. Porównując zdjęcia przed i po, możemy zobaczyć, jak bardzo przeszczep włosów potrafi zmienić wizerunek danej osoby. Elon Musk, aktualnie najbogatszy człowiek na świecie, przedsiębiorca i filantrop. Jest jednym z najbardziej znanych przypadków przeszczepu włosów. W sieci raz na jakiś czas jest głośno o zdjęciu, kiedy zakładał słynny serwis PayPal. Utrata włosów była wtedy widoczna gołym okiem. Chociaż Musk nigdy otwarcie o tym nie opowiadał, mówi się, że przeszedł dwie operacje, podobnie jak wspomniane wcześniej MGK. Jedną starszą metodą FUT w okolicach 2002 roku, po której można zauważyć standardową bliznę, a drugą nowszą FUE po 2010 roku. Sam efekt jest niesamowity. Linia włosów została całkowicie odbudowana, a Elon może cieszyć się pełnym efektem, który jest idealnym dodatkiem do jego charyzmy. Przeszczep włosów nie jest dostępny tylko dla najbogatszych. W Meditravel współpracujemy z jedną z pierwszych klinik w stolicy przeszczepu, Turcji. Klinikana posiada ponad 15-letnie międzynarodowe doświadczenie, a niesamowite efekty można uzyskać już za 1/3 ceny w Polsce.
Zapraszamy do skorzystania z darmowej konsultacji na naszej stronie. Meditravel. Twoje piękno w dobrych rękach.